Cześć, jestem Wiktoria i jestem częścią Shootboxer Familia. Od zawsze coś mnie ciągnęło do sportu walki i zawsze chciałam zacząć, ale uważałam, że jestem na to za stara i nic z tego nie będzie, tak i tak nic nie osiągnę. Pewnego dnia trafiłam na pokaz, na którym właśnie miałam okazję zobaczyć chłopaków, jak trenują, i pewnego dnia też koleżanka zaciągnęła mnie, żebym zaczęła chodzić na aikido. No i zaczęłam, ale stwierdziłam, że to jednak nie jest to i czegoś tam brakuje. Po aikido siostra stwierdziła, a dobra, spróbujmy chodzić na boks. Ja stwierdziłam, nie, że to może być nudne i lepiej K jeden, bo tam przynajmniej się kopie, coś się dzieje. No i zaczęłam chodzić, siostra zrezygnowała, ja zostałam. Na początku też miałam lekkie obawy, bo byłam sama i sami chłopacy. I tak się trochę wstydziłam przychodzić na te treningi, ale stwierdziłam, że będę przychodzić, bo to jest coś, co chcę robić. Spodobało mi się i do teraz zostałam. Trener pewnego dnia na treningu powiedział, że jest możliwość wystartowania w zawodów na lidze i jest to super okazja dla osób, które chcą wystartować pierwszy raz. I stwierdziłam, dobra, czemu by nie spróbować. I od tamtego czasu zaczęłam przychodzić częściej na treningi, tak jak było od poniedziałku do piątku, tak chodziłam codziennie. I przyszły pierwsze zawody, które były w Muay Thai, więc też trochę coś innego. I walczyłam z dziewczyną, która była zapisana jako osoba zaawansowana, ja byłam początkująca. I na tych pierwszych zawodach, bo to najbardziej zapamiętam chyba do końca, dostałyśmy rękawice szesnastki, więc były ogromne. Takie kaski na głowę, co tu zasłaniały wszystko i praktycznie nic tam nie widziałam. I takie ochraniacze na całe ciało. I też ta dziewczyna była dwie głowy wyższa ode mnie. <laughs> Walka ogółem bardzo mi się to spodobało. Od tamtego czasu jeszcze bardziej chciałam trenować. Nie mogłam się doczekać następnych zawodów. Tylko na nie czekałam. Następne zawody to były Mistrzostwa Polski. No i tak już się zaczęło. Niedawno dostałam propozycję pracy jako trener i prowadzę treningi dla dzieci już od marca, ale pewnie coś w przyszłości, jakaś praca to na pewno związana ze sportem. No to wydaje mi się, że każdy powinien chociaż przyjść na jeden trening, każda kobieta, i spróbować. I też nieważne, ile się ma lat, bo jednak sama jestem przykładem, że myślałam, że jestem za stara, żeby cokolwiek w tym osiągnąć, a jednak dobrze mi idzie i coś z tego jednak może wyjść.